Michał Dworczyk, dyrektor Muzeum Pamiątek Pierwszej Armii Wojska Polskiego oraz Dziejów Ziemi Mieszkowickiej. Znajdujemy się dzisiaj w Starych Łysogórkach obok pomnika czołgu IS-2, Józef Stalin II. Dzisiejszego dnia postanowiliśmy otworzyć właz czołgu, żeby zobaczyć, co znajduje się w środku i udostępnić go dla zwiedzających. Dlatego już dziś serdecznie zapraszamy do akcji czyszczenia wnętrza tego czołgu. W sobotę o godzinie 14 będziemy rozpoczynać czyszczenie tego przepięknego czołgu, dlatego bardzo serdecznie zapraszamy Państwa.
Piotr Maliński, Wydział Humanistyczny Uniwersytetu Szczecińskiego, Katedra Badań nad Konfliktami i Pokojem. Przyjechaliśmy dzisiaj ze studentkami z Wydziału Humanistycznego, studentkami archeologii, eksplorować wnętrze czołgu pomnika IS-2 w Starych Łysogórkach.
Tak, i to jest nasz kolejny projekt. Wcześniej byliśmy też na warsztatach muzealnych w Gozdowicach i nie wiem.
Jest to nasz już drugi projekt naukowy, będą kolejne, o czym poinformujemy Państwa wkrótce. Jestem bardzo zadowolony z tego, że układa się tak wspaniale współpraca z Uniwersytetem Szczecińskim, z doktorem Malińskim, który jest zarazem przewodniczącym Rady Muzeum Pamiątek Pierwszej Armii Wojska Polskiego i możemy wspólnie pracować nad kolejnymi projektami naukowymi, o których poinformujemy wkrótce. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
Czy pamięta Pan, kiedy ten czołg mógł przybyć tutaj do Starych Łysogórek?
Jego przywieźli pociągiem gdzieś w latach, ja już urodziłem się w 50., 60. latach chyba, gdzieś, bo 10 lat miałem, nie pamiętam dokładnie, ale przywieźli go do Siekierek na wagonie, na stację, tam zjechał sam z wagonu i poboczem, jeszcze wtedy asfalt był węższy, poboczem przyjechał aż tutaj tu, gdzie obecnie stoi. I sam miał silnik jeszcze, sam wjeżdżał na ten postument jeszcze, a kierował nim ten pan, który, tym czołg, pan Domański.
Z Nawodny.
Z Nawodny, tak. O, to pamiętam.
I później silnik został wyciągnięty.
Silnik już tu jak go ustawili, wszystko silnik wyciągnęli, zaspawali, żeby do niego nie wchodzić i tak zostało.
A czy on był udostępniany wcześniej dla zwiedzających?
Chyba nie. Jak go przywieźli, to już jeszcze nie montowali silnik, zaspawali, pomalowali go, nie?
Czyli właściwie od tamtego czasu to...
Był nieużyteczny, stał włazy zaspawane.
Czyli pierwszy raz od tamtego czasu można wejść do środka.
Wejść jak znaczy tego.
Czyli można powiedzieć, że w rejonie Pamięci Narodowej na nowo rodzi się historia czołgu IS-2.
Tak. I dwa.
Dziękuję panu bardzo.
Jesteśmy przy dziale 122 mm. Wszystko w smarze, brakuje rygla, natomiast to wszystko jeszcze się rusza. Tak, włas, wieżyczka dowódcy, przezierzniki jeszcze są, zasłony przezierników są ruchome. Można otworzyć, zamknąć. Karabin maszynowy DT 7,62 mm. Można właściwie wsadzić i strzelać. To wszystko też się rusza. Tu jest przedział silnikowy. Silnika nie ma, ani mechanizmu przeniesienia napędu. Natomiast na tej podstawie właśnie stał silnik 12-cylindrowy, wysokoprężny. I na samym końcu ten właz, przez który weszliśmy, to jest właz rewizyjny do przedziału transmisji. Tam znajdowała się skrzynia biegów, mechanizm różnicowy. I po bokach tutaj wloty powietrza do silnika. Tu są podnóżki dla osób, które chciały przez włazy wyglądać. Tu jeszcze ciekawostka. Bardzo dużo jest zachowanej instalacji elektrycznej. Przełącznik, który działa po tylu latach. Mamy też skrzynkę bezpiecznikową, która jest tutaj. Bezpieczników nie ma, ale widać, że jeden był naprawiany drutem. O, tu jeszcze z ciekawostek jest parciana torba, która jest oryginalnym elementem wyposażenia. I druga jest tutaj. Także zachowały się różnego rodzaju elementy, nie tylko metalowe. Tu jakaś jeszcze jest torba narzędziowa. I tutaj były amunicja, naboje. Kaliber 122 mm. To jest drewniane. Też pięknie się zachowało tutaj.
To są wałki skrętne do wahaczy, do kół jezdnych i przez cały kadłub czołgu przebiegał taki wałek. Zawieszenie na wałkach skrętnych, nie było resorów ani sprężyn śrubowych. To według mnie jest podstawa pod naboje właśnie do działa głównego. Ona jest luźna, została skądś odkręcona. W każdym razie tutaj przychodziły naboje. Gdzieś sobie stały w pionie do magazynowania.